Dobry wieczór Państwu. Na Państwa ekranach jest mama z, ze swoją córeczką, uczennicą, którą uczę tam już chyba... Który rok Ci uczę? Pierwszy czy, czy drugi już?
Chyba pierwszy.
Ale, ale tak, no bo przy, przyjeżdżasz już od, od ładnych paru miesięcy, ja już tak nawet, nawet nie, nie pamiętam.
No, parę miesięcy.
Czy, czy Państwo jesteście zadowoleni z tych korepetycji?
Bardzo. Nie słyszeliśmy jeszcze złego słowa o panie. O, żeby coś pan złego powiedział. Ktoś powiedział.
O, to ja, ja, ja znam takich, <laughs> którzy złe rzeczy o mnie mówili. Nawet tam za, za panią jest nawet, jest na, na półeczce jest taki sześćdziesięciostronowe, sześćdziesięciostronicowe takie do, do sądu, taki pozew. Że tam no, różne tam przestępstwa narobiłem, że zmuszałem do chodzenia po trawie, że z, z, uniemożliwiałem wieszanie lampek na, na ratuszu. Ho, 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 ho. Co, no, yy, są ludzie, którzy są źli na mnie, no krótko mówiąc. Tam pan, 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 pan burmistrz, straż miejska i, i, i jeszcze tam paru, paru ludzi.
Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Ale no to tylko taka drobna dygresja na marginesie, że tak powiem, takie, taka trochę żartobliwa. Py, py, pytanie mam, mam, mam takie. Jak ci, ciebie dzisiaj uczyłem na, na lekcji, prawda, to co, co liczyłaś? To, to pierwsze zadanie, co, co, co to było, pamiętasz?
Mm, objętość ostrosłupa.
Chyba nie objętość, tylko chyba pole powierzchni.
E, pole powierzchni.
Pole powierzchni całkowitej ostrosłupa jakiego?
E, prawidłowo.
Pra, prawidłowego, prawda? I ty napisałaś prawidłowy wzorek, yy, dobry, wyliczyłaś, to tam wszystko zrobiłaś dobrze, zgadzało się z odpowiedzią, wszystko idealnie. Ale ja cię zapytałem, yy, o co cię zapytałem na samym początku? Pamiętasz?
Skąd się wziął ten wzorek?
Znaczy, no skąd się wziął wzorek? Oczywiście też, ale najpierw, najpierw cię zapytałem, co to jest ostrosłup prawidłowy. Czy ty wiedziałaś? Co to jest, co to jest ostrosłup prawidłowy?
Nie.
Nie, nie wiedziałaś. Czyli zrobiłaś zadanie o pewnym obiekcie matematycznym, który nie wiedziałaś, jak wygląda, tak szczerze mówiąc. No, no bo nie wiedziałaś, co to jest. Czy już teraz wiesz, co to jest ostrosłup prawidłowy?
Tak.
To co to jest?
E, to jest, e, że w podstawie ma e,
Czyli to jest taki ostrosłup, który w podstawie ma wielokąt fo- foremny.
wielokąt foremny.
Ja, ja, ja ci tak powiedziałem, tak? A krawędzie boczne są równe.
Równe.
Wtedy ci, wtedy cię zapytałem, czy wiesz, co to jest wielokąt foremny. Czy, czy wiedziałaś to?
Nie.
A teraz już wiesz? Co, co to jest wielokąt foremny?
E, który ma takie same boki i kąty.
Dobrze. A jaki to jest trójkąt foremny? Co to jest trójkąt foremny na przykład? Jaki to jest rodzaj trójkąta? Trójkąt foremny.
Który ma takie same boki i kąty.
No, a jaka jest nazwa takiego trójkąta?
E, równoboczne.
Tak. A czworokąt foremny? To co to będzie?
To też ma boki równe i kąty.
No a co to, co to jest?
E, kwadrat.
Kwadrat. No więc tutaj sprawdzamy jakby, czy pieniążki, które pani tu mi zapłaciła, czy, czy warto było te pieniążki dać. No na, na razie wygląda to, że warto, bo jak ja pytam, to ona odpowiada. Prawidłowo wszystko. Dobrze. Potem tak. Ty jak tam liczyłaś pole, pole całkowite tego ostrosłupa, tam stosowałaś dobre wzorki i tak dalej. Między, między, między innymi obliczałaś pole podstawy. Podstawa tam była czym? W tym ostrosłupie.
Jaką figurą?
Sześciokątem foremnym.
Sześć, sześciokątem foremnym. Napisać wzorek na ten sześciokąt, tak? Pamiętasz, potrafisz ten wzorek z pamięci podać?
Mhm.
No to podaj go.
E, sześć razy a pierwiastków z dwu... sześć razy e, a kwadrat pierwiastków trzy przez cztery.
Czy wie, tak, i ten wzorek podałaś tam do, do zeszytu, obliczyłaś i, i wszystko prawidłowo. Tylko ja, tylko ja cię zapytałem o co.
Skąd się wziął ten wzór?
Wiedziałaś, skąd się wziął ten wzorek?
Nie.
Nie. Dobrze. Narysowaliśmy przekątne w tym sześciokącie i czy już wiesz, skąd ten wzorek się wziął?
Tak.
Bo w tym sześciokącie się co pojawiło?
E, trójkąty równoboczne.
Ile, ile ich było?
sześć.
Sześć. Więc ja cię zapytałem, czy znasz wzorek na pole trójkąta równobocznego. Ty mi ten wzorek podałaś. Podaj go, bo ty jesteś taka dobra, że podasz go z pamięci.
E, a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery.
Zgadza się. I o co ja cię, o co ja cię zapytałem?
E, skąd się wziął ten wzór?
Wiedziałaś?
Nie.
<laughs> Nie wiedziałaś, dobrze. Wo, wo, wobec czego ja narysowałem dowolny trójkąt i zapytałem cię, czy znasz wzorek na pole trójkąta. Ty podałaś wzorek, prawda? Prawidłowo. Jaki ten wzorek jest?
E, jedna druga razy a razy h.
Ja cię zapytałem o co.
Skąd się wziął ten wzór?
Wiedziałaś, skąd się wziął ten wzorek?
Nie.
<laughs> Nie, nie, nie. Proszę panią, to, to jest zadziwiająca sytuacja, że ona całe zadanie, takie dosyć trudne, takie, które w liceum mogłoby być tam na, na jakimś tam egzaminie, zrobiła całe, całe zadanie dobrze, nie wiedząc praktycznie, biorąc nic, skąd się to tam wszystko wzięło, ale zrobiła dobrze, idealnie. Czyli nauczyła się na pamięć mnóstwa wzorów, co jest zadziwiające, że te wzory nawet dobrze stosowała, czyli, czyli po prostu nie rozumiejąc ani jednego wzoru, skąd się wziął, potrafiła je do, dobrze zastosować. To się rzadko zdarza. Ale czy, czy zawsze tak na, na lekcjach było? Czy, czy, czy nie zdarzało się tak na innych naszych lekcjach, że stosowałaś wz, wzorkiem na objętość tam czegoś, liczyłaś pole czegoś innego, że tak powiem? Było tak, no nie? Tym razem, tym razem tak nie było. Tym razem na, na, nauczyłaś się bardzo dobrze na pamięć i robiłaś dobrze. Ale i, i, idźmy dalej. Jak, jak, jak ja cię nauczyłem, co to jest pole trójkąta? Znaczy, jak się oblicza pole trójkąta? Co zrobiliśmy najpierw?
E, narysowaliśmy ten trójkąt.
Narysowa- no trójkąt tak, ale, ale, ale później. Kazałem ci narysować prostokąt, tak?
Mhm, tak.
cztery centymetry na trzy.
Tak.
I, i prosiłem cię o policzenie pola tego prostokąta. Policzyłaś go?
Tak.
Policzyłaś. Ile, ile to pole wynosi?
E, dwanaście.
Tak, bo znałaś wzorek na pole prostokąta, tak? Jaki jest wzorek na pole prostokąta?
A razy h. A razy b.
No, a razy h też może być, a, a razy b. Wiedziałaś, skąd się ten wzorek bierze?
Mm, nie wiedziałam.
Nie wiedziałaś. Czy teraz już wiesz, skąd się bierze? A czy wiesz już, co to jest pole prostokąta teraz? Bo może tak, czy wiedziałaś wcześniej, co to jest pole prostokąta?
Mm.
No nie, bo ty mówisz, że pole, pole prostokąta to jest to, to w środku. No a to w środku, no to tam jest środek prostokąta, no to jest jeden punkt. Yy, a co to jest pole prostokąta naprawdę?
E, czyli w tym, ile w tym prostokącie mieści się kwadracików po jednym centymetrze?
Kwadrat, kwadratów jedno, jednostkowych takich, centymetr na centymetr, albo metr na metr, zależy w jakich jednostkach, albo decymetr na decymetr. Dobrze, więc w tym kwadracie cztery centymetry na trzy centymetry, ile się mieści tych kwadratów jednostkowych?
dwanaście.
dwanaście. No i takie jest pole. I jak się liczy to pole tego prostokąta? cztery na trzy.
Jak?
Y, no to A razy B.
No A razy B, tak. Czyli, czyli w tym przypadku...
Y, cztery razy trzy.
A dlaczego tak się liczy? cztery razy trzy.
Mm, Bo cztery to na dole się zmieści cztery kwadraty i u góry też się cztery i u wyżej i jest trzy rzędy.
Tak? Znaczy są trzy rzędy po cztery kwadraty, tak? Czyli cztery dodać cztery dodać cztery, czyli trzy razy, trzy razy po cztery, czyli dwanaście. A jak można inaczej?
Y, trzy razy cztery.
No trzy razy cztery to było w tej chwili. A jak można inaczej?
Y, cztery razy
cztery razy trzy. Dlaczego? Bo można jak, jak te kwadraty zliczać?
y, trzy i
Trzy pionowo, prawda? Następne trzy, następne i jeszcze następne trzy. Dobrze, jak już umiałaś pole prostokąta, to wtedy co zrobiliśmy? Pamiętasz? Pole równoległego boku. Znałaś wzorek na pole równoległego boku?
mhm.
Znałaś. Ja, jaki jest ten wzorek?
Y, jedna druga razy
Na, równo, równoległego boku.
A razy H.
A razy H. Wzorek znałaś. Czy wiedziałaś, skąd on, skąd on się wziął?
Nie.
Nie. Wiesz, skąd się wziął teraz, po, po tej naszej lekcji?
Tak.
Skąd się wziął?
Y, ucinało się taki mały kwad, y, trójkąt y, prostokątny i dokładało się y, po drugiej stronie.
Jaki trójkąt? I tego równoległego boku.
Tak. I bo wtedy powstał prostokąt.
I, w, i wtedy powstało co? Prostokąt o jakich bokach? No o jednym boku A, o dru- a o drugim H, prawda? Czyli pole tego prostokąta wynosiło ile?
A razy H.
A razy H. Więc pole równoległego boku będzie...
Też będzie A razy H.
Dlaczego?
No bo y, dostaw- przemieniliśmy miejsce, a nie odrzuciliśmy.
Bo jed, jeden kawałek równego boku żeśmy odcięli, do, dołożyliśmy z drugiej strony, czyli nic nie wyrzuciliśmy, tak mówiąc krótko.
Tak.
To jest sama oczywiście teoria miary i tak dalej, ale, ale to można tak prymitywnie tłumaczyć na, na poziomie właśnie ósmej klasy, bo ty jesteś w, w, w ósmej klasie. Jak już miałaś, jak już wiedziałaś, skąd się bierze pole równego boku, to co zrobiliśmy, żeby mieć pole trójkąta? Pamiętasz? Był sobie trójkąt i co ja zrobiłem? Do tego trójkąta do...
Dorysowaliśmy drugi trójkąt
Jak?
y, do góry nogami.
Do góry nogami i powstało co?
I powstał trój prostokąt.
Równo, równoległobok.
Równoległy.
I pole równoległego boku było oczywiście H, to pole trójkąta w takim razie,
A razy jedna druga mm, tego równoległego, równoległego boku.
czyli, czyli
Czyli jedna druga razy A razy
razy H. I już to wiedziałaś. No i proszę Państwa, i tak dalej, i tak dalej. I nauczyliśmy się potem, jak się oblicza wysokość trójkąta równobocznego. Z, z czego korzystałaś w wysokości trójkąta równobocznego, którą znałaś też na pamięć, ale, ale nie wiedziałaś, skąd się bierze.
Z Pitagora.
Stwierdzenie Pitagorasa. Potem yy, wyprowadziliśmy wzorek na pole tego trójkąta równobocznego, tak? No bo podstawiłaś tam za, za H to, co wyliczyłaś wcześniej.
Wtedy mogłaś już policzyć świadomie pole sześciokąta foremnego, no i potem mogłaś już świadomie policzyć pole całkowite tego ostrosłupa prawidłowego sześciokątnego. I ta lekcja pokazywała coś, coś takiego, że uczeń potrafi ze szkoły zapamiętać wszystkie wzory, jak jest dobry, bo ty jesteś dobra, tak? Ma, masz dobrą ocenę. Miałaś na, na półrocze jaką cenę masz? Czwórkę, czyli jesteś, jesteś dobra. I, na, i rzeczywiście jest dobra. Ja potwierdzam, to muszę pani powiedzieć, że, że jest dobra. Bo zadanie zrobiła sama. Sama zrobiła to zadanie dobrze, na dodatek, bo się zgadzało z, z odpowiedzią. Ale z drugiej strony nie wiedziała, skąd się bierze żaden wzór, który był tam potrzebny. Żaden. A do tych wzorów potrzebne były jeszcze inne wzory wcześniejsze i też nie, też nie wiedziała. I to nie jest jakby twoja wina, to to jest wina sposobu uczenia. Z tym, że nawet, nawet nie tej pani, która uczy, pan, pani czy pana, to tam mniejsza z tym, tylko tak uczą wszędzie. Uczą podstawiania do wzorów. I teraz uczeń dobry to jest taki, taki dobry i pracowity i solidny, że się nauczy tych wzorów na pamięć. Nauczy się, wykuje i potrafi nawet do nich podstawiać. Ale po jakimś czasie te wzory mu się pochrzanią. Czyli wzorem na, na przykład, tobie jeden wzór, na przykład jeden wzór nie, nie zapamiętałaś dobrze. Pamiętasz, na co wzorek podałaś mi źle?
Na romb.
Na pole rombu. Jak, jak podałaś?
D jeden razy D.
A jak jest naprawdę?
Jedna druga razy D jeden razy.
A, a dlaczego tam jest jedna druga? Potrafisz wytłumaczyć? Bo co, co dorysowaliśmy do tego rombu?
Dorysowaliśmy yy, tak prostokąt.
Prostokąt w, w, i ten romb był tam w środku, prawda? Czyli ty teraz nawet jak, jak wzorku, wzorek zapomnisz, to sobie odtworzysz to rozumowanie i sobie wyprowadzisz ten wzorek jeszcze raz, prawda? Szybko na kartce. A ponadto, jeżeli się nauczysz, skąd się te wzorki biorą, to rozwijasz swoje myślenie. A ponadto wtedy uczysz się, jak rozumieć różne rzeczy. Natomiast jak, jakbyś się uczyła ty, ty tylko na, na zasadzie, że wzorek, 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 to ja takich uczniów miałem mnóstwo. I maturzysta, które, którego uczę tutaj, no nawet dzisiaj go uczyłem, ale, ale no tydzień temu jak, jak go uczyłem, to wzorem na pole koła obliczał pole kwadratu. Czyli napisał tak, pole kwadratu to jest pi r kwadrat. Ja go zapytałem tam, yy, zapytałem, a co to jest r? No to się głowił, no r, r to chyba będzie długość boku. A co to jest pi? No pi, pi no to, no to jest pi. Dobrze, no i ten pi r kwadrat liczymy pole kwadratu, no tak mi się wydaje, że to chyba będzie tak. <laughs> No i to, to jest kompletny absurd, bo wzorem na pole koła obliczał pole kwadratu. Czyli te wzorki się wszystkie komuś tam potem pomieszają, a ponadto nie tak się uczy. No po prostu tak, jak ktoś uczy się jeździć samochodem, to musi rozumieć, że jak naciśnie na hamulec, to samochód będzie stawał. Jak naciśnie na, na przykład na, na gaz, to będzie, będzie przyspieszał. I to musi rozumieć. Natomiast jak, jak się nauczy na pamięć podręcznika do nauki jazdy samochodem, na pamięć się nauczy. I ktoś będzie pytał tak, co jest na stronie piętnastej? A on, na stronie piętnastej jest napisane tak, że wtedy samochód będzie przyspieszał, a następnie co, coś tam, coś tam, coś tam. A co jest na stronie dwunastej? Dobrze, a zarecytuj mi rozdział na temat skręcania. No to zarecytuję. Dobrze. A teraz pokaż mi, jak się jeździ. No i teraz jak się jeździ, to on zrobi tak, że wlezie do bagażnika i zacznie wołać wio.
<laughs> No bo widział, jak koniem się jeździ, a samochodem nigdy nie jeździł. No to t-, takie jest to tłuczenie matematyki, ale ja nie mówię, że w twojej klasie. W twojej klasie jest, jest całkiem niezłe, dlatego że ty się nauczyłaś na pamięć tych wzorów, dobrych wzorów, stosowa-, stosowałaś dobre wzory w dobrych miejscach. Ale ono jest trochę nie, nie za dobre, dlatego że nie wiedziałaś, skąd się wziął żaden z tych wzorów. No, dosłownie żaden. Wobec czego, jak masz podręcznik, to musisz analizować dokładnie co, to, co tam jest na-, napisane w tym podręczniku oraz w podręcznikach wcześniejszych, do czwartej klasy, do piątej, do szóstej i, i tak dalej. Zresztą my analizujemy, jak przychodzisz do mnie na, na korepetycję, to my, my się tam uczymy i tego, i, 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 i tamtego. No i generalnie jestem, z-, ja, muszę pochwalić tutaj pani córkę, a moją uczennicę, że jest bardzo grzeczna, bardzo kulturalna, bardzo, bardzo solidna, nie, nie spóźnia się na lekcje, no same, same zalety. Jest bardzo miła, dobra dziewczyna i muszę pochwalić teraz panią, jako mamę tej córki, że pani ma odwagę na tym filmiku wystąpić. Bo są tacy ludzie, którzy <laughs> jak ja wyjmuję kamerę, to uciekają. <laughs> Jak już uciekną, to potem policję na mnie nasyłają, <laughs> że nie zdążyli uciec. Ale mniejsza z tym, to, to będzie, to jest tajemnica spowiedzi. No i myślę, że na tym ten filmik zakończę.
Dziękujemy bardzo.